W Polsce jest trudna, napięta sytuacja między politykami a nauczycielami. Możliwe, że dojdzie do strajku. Powiedz, co o tym sądzisz, o tej sytuacji, o sytuacji, w jakiej są nauczyciele?
Ale jak można wyżyć za pensję nauczyciela za 2000 zł w tym kraju? No nie da rady, tak? Jeśli ktoś bardzo ciężko pracuje, bo jest to jednak ciężka praca. No, sobie nie wyobrażam po prostu siedzieć od rana do wieczora w szkole i wychowywać, uczyć tę młodzież, tym bardziej teraźniejszą młodzież, prawda, czy dzieci. Więc nauczyciele powinni naprawdę godnie zarabiać, więc jestem za tym, żeby nauczyciele wyszli na ulicę, żeby walczyli o swoje, żeby godnie zarabiali, bo za chwilę nie będzie nauczycieli, nie będzie kto miał kształcić polskiej młodzieży czy dzieci, więc no, naród niewykształcony, narodu nie ma.
Dla ciebie godnie to ile nauczyciel powinien dostawać miesięcznie?
5000 jest to kwota, za którą można wyżyć, za którą można wykarmić rodzinę. Już pracując ciężko od rana do wieczora, użerając się <laughs> często z tymi dziećmi, z tą trudną młodzieżą, kształcić ich i zarabiać 1800 czy 2000 złotych, to jest poniżej godności. Ja obawiam się, że jeśli nauczyciele faktycznie nie zastrajkują, to za chwilę nikt nie będzie chciał być tym nauczycielem i nie będzie miał kto kształcić właśnie naszych dzieci czy też młodzieży. Naród niewykształcony, narodu po prostu nie ma. Więc jestem za tym, aby nauczyciele absolutnie od poniedziałku rozpoczęli strajk. Ja wiem, że będą problemy, co z dziećmi zrobić, prawda? Tu jakieś egzaminy gimnazjalne się pojawiają. Myślę, że to jest wtórne. Te egzaminy można przenieść za 2-3 tygodnie. Ważne jest, aby ci nauczyciele wywalczyli swoje.